Płacisz za grę 500 w early accessie, żeby móc zagrać wcześniej. Odpalasz grę i nie możesz wcześniej zagrać, bo serwery nie działają. Już mi się VIPy w guciowni Minecraft przypomniał. Patrz, jak drafty wyglądają. Co to jest? Pierwszy draft za 300 zł. Utracono połączenie z przeciwnikiem, zwycięzcę wyłonimy na podstawie raportu meczowego. A jeżeli był start meczu, jest 0-0, to chyba po prostu on dostawał luza, a ty nie. I tak zazwyczaj działało. Ty, mój bilans w draft 0-1. <laughs> Czemu? Czemu? Co jest? Co? Czekaj. To jest taki cheat. Nie wiem, odechciewa mi się grać w tą grę, serio. <laughs> Boże święty, co ja robię w tej grze? Po co?
Musiala w ofensywie. Teraz będzie niebezpiecznie!
<laughs> Nie no, weź mnie, wypuść stąd. Wydaje mi się, że to była najbardziej tilterska edycja FIFA ze wszystkich, co grałem. A to pierwszy dzień? Obrzydliwie się gra, obrzydliwie nieprzyjemnie. Nie wiem, czemu tak źle jest teraz. A może to mi łeb siada już z wiekiem i się bardziej denerwuje. Może być też tak. Zagramy jutro pewnie w tą FIFA. Zobaczymy.
Okręt nasz wpłynął w mgłę i fregaty dwie
Witam serdecznie, nie wiem, ten mikrofon mi się od tygodnia pieprzy i się nie aktywuje. Zobaczymy, czy będzie szczęście, czy jak co roku tak średnio.
Gucci Gucci, widziałeś nowy?
Czy polecam boosterki Scarlet and Violet? Nie wiem, nie znam się na boksach, za bardzo przyznam. Ja się znam na otwieraniu po prostu, żeby wziąć do ręki paczkę i wyjąć karty, na tym się znam. Czy będzie rozpierdalany pad? Mam nadzieję, że nie. Tu jestem. Witam, cześć panowie i cześć panie. Miał być stream wczoraj, ale siadłem, zacząłem grać karty i grałem do rana w karty. Na dobrą sprawę. No nie było, bo się zasiedziałem troszkę. Stówę wydałeś i dostałeś coś takiego. Kto to? Real Madryt. Nie wiem, czy Vini, a nie, Vini gra chyba na skrzydle. Marquinhos. O kurde. Chyba całkiem nieźle wypadło jak na wydaną stówę. To pato. Na starcie wydałem 5 stów na FIFA i zobaczymy, co siądzie. O, linie. Było takie... Kurwa, może teraz... Bo nie... Jezus Maria, tylko nie walkout i to kobita jeszcze. Ja Pedro Porro. Jednego walkoutu nie było na razie na ile już paczek promocyjnych. Ale jak będzie walkout, to konkretny. A Fabiański, nie wiem, on chyba w kadrze już nie gra. O kurwa, napastnik Polska? Liga F? A to nie Barcelona, nie Liga F, nie wiem co to. Ty, Polka to jest. Pajor, Ewa Pajor. <laughs> Akurat gadane było o tym. Ty, 8-7! O jasny gwint. Daj walkouciki. Najlepiej z Premier League. Już widzę, że kobitka. Napastnik, Francja, kobitka. Ale może dobra.
Jak ostatni jeszcze żeby
Katoto. 85 tempa napastniczka. Spoko tylko, kurde.
Stary, jak się cieszę, cały opening się zwrócił.
No i tyle. I po paczkach. Nie znaleziono żadnego przeciwnika. Jak to? Ty, no nie znajduję nikogo. Rivals nie działa teraz. Ty, no nie wiem. Działa wam Rivals? Działają wam Rivalsy, jeśli chodzi o tryb? Bo mam to samo, nie działa gówno. Płacisz za grę 500 w early accessie, żeby móc zagrać wcześniej. Odpalasz grę i nie możesz wcześniej zagrać, bo serwery nie działają. Już mi się VIPy w guciowni Minecraft przypomniał. Patrz, jak drafty wyglądają. Co to jest? Pierwszy draft za 300 zł. Już sprawdzam. Drafta ludzie nie grają po to, żeby w pierdol dostać. Chyba że ja. Utracono połączenie z przeciwnikiem, zwycięzcę wyłonimy na podstawie raportu meczowego. A jeżeli był start meczu, jest 0-0, to chyba po prostu on dostawał luza, a ty nie i grałeś co dalej. Tak zazwyczaj działało. Ty, mój bilans w draft 0-1. <laughs> Czemu?
Czemu? Co jest? Co? Czekaj. To jest taki cheat. O ja pierdolę. Nie wiem, odechciewa mi się grać w tą grę, serio. Kompletne wyjebanie, nawet brak informacji na Twitterze, że coś nie działa i kiedy będzie działać, że przepraszają, że coś tam, że jest obciążenie, nic. Ale kurestwo.
Grasz rusza.
No w tym roku przeszli samych siebie. <laughs> Różnie było z Fifą. Zazwyczaj się nie lubiło za mechanikę ogólnie paczkową, wydawania pieniędzy na to, bo te karty useless są po jakimś czasie, nic z tym nie zrobisz. Ale tutaj to nawet nie kwestia krytykowania mechaniki, tylko nic kurde nie działa. Jedną bramę chcę mu strzelić.
Ci z tego kontrataku tracą piłkę.
Jedną. Nie dwie.
Weszliśmy w ostatnią fazę meczu, ale chyba nie mamy co spodziewać się jakichś specjalnych emocji. Miejscowa drużyna kompletnie dzisiaj zawiodła.
Dobra, w doliczonym czasie gry.
Al-Owairan.
O. Chuj, w niego.
I to tyle. Koniec meczu.
Ostatnie akcje będą. Tylko nie dla niego będzie ostatnia. Chociaż po doliczonym ja raczej będę miał.
Patrzę na zegarek. Mecz dobiega końca. Każda bramka będzie meczu zostanie doliczona jedna minuta.
Ręka powinna być. Ostatnia akcja jego. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Podanie górą. Uwaga! Obiecujące zagranie przed pole karne.
Kurwa mać.
Tak, proszę Państwa!
O, zawsze to samo.
Mamy gola!
Ale nie ma co do stracenia na razie, bo jestem na samym dnie.
Game, set, mecz.
5-2.
Koniec spotkania.
Go nexcik.
Koniec. Taką jakość do swojej...
Nieprzyjemna rozgrywka, oj, ani trochę. Ta gra to taki ściek. No, mam nadzieję, że w przyszłym roku już serio nie zagram. Mam taką nadzieję. To jest zły wybór po prostu, granie w to. Dobra, może teraz się uda.
Ukrywał, że trochę czekałem na...
Pozytywne nastawienie, nie grać ciągle do przodu, za radą widza z czatu.
Miejmy nadzieję, że poziom widowiska nie zawiedzie i będzie o czym rozmawiać. Będzie działo na boisku.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można tak więc oglądajmy.
Oj. Oj, dobrze pracuje chłop. O kurwa, dobra, next. Jeszcze chwila, dam surrender tego i pójdziemy nexta, bo wiem, że to już jest wjebane i tylko się będę denerwował.
Çalhanoğlu. Tak!
Można wyjść. Ja znam swoje możliwości. O to chodzi. Ja wiem, co ja na takiego chłopa zrobię, tylko się wkurwię, a nie zagram.
Być może wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomity.
Więc oddaję mu zwycięstwo i go next na kogoś niższym trochę poziomem.
Witamy Państwa gorąco. Komentują dziś dla Państwa.
Dobra, może teraz.
Gol! A więc nie musieliśmy zbyt długo.
Niedobrze.
Próbuje teraz znaleźć miejsce na strzał. Proszę Państwa.
Ojej. Kurwa, po chuj ja w to gram.
Musi podejść bliżej do piłki, spróbować odbioru.
Ani to nie jest przyjemne. Jak chcę aspekt losowości, mogę sobie pootwierać karty, tylko się wkurwiam.
Pozwolił piłce opuścić boisko.
Po co to? Po co ja w to gram? Po co w to kurwa gram? Po co jeszcze tak zepsutej grze jak 500 zł Early Accessu kabzę się nabija? Płacisz za Early Access, którego nie ma i nie możesz nawet zagrać.
Porro.
Jak przez 5 godzin dzisiaj.
Martinelli.
Tak zagram nexta? Nie wiem co myśleć już sam. Co roku to samo jest. Próbuję sobie jakoś to wytłumaczyć we łbie, żeby już nie włączyć, żeby nie popełnić tego błędu i nie włączyć tego gówna nigdy. Kiedy boosterki przyjdą jakoś? Case przyjdzie w przyszłym tygodniu. 288 boosterów. Ostatni opening przed przerwą do OP09. Jak wyjdzie OP09, to zamawiam OP09. Tam będzie opcja dostać kartę Gold Manga. I ta karta aktualnie w wersji japońskiej kosztuje całkiem sporo, a wersja angielska jeszcze droższa jest. Na pewno dostaniesz? To nie próbuje, to się nie dowie. Dlatego będzie trzeba spróbować. Przy takim case'ie, że dostanę Luffy'ego, myślę, że mam w okolicach 10%, że dokładnie Luffy'ego 10-15. Ty, chwilę już nie grałem i już mi lepiej na łbie. I już psychika mi wróciła do normy, wszystko, git. Jak tylko zmieniłem myśl o tym, Wypierdalam z tej gry, nie gram w to. Ale albo może jeszcze w sumie. Nie wiem, nie wiem. Czemu mam robić coś, co mi z mindset tylko w dół ciągnie? Czemu? Po co? Valo to chociaż trochę frajdy daje, to ani frajdy. <laughs> Boże święty, co ja robię w tej grze? Po co?
Musiala w ofensywie. Teraz będzie niebezpiecznie!
<laughs> Nie no, weź mnie, wypuść stąd, idę. Nie włączam tego. <laughs> Nienawidzę tej gry. Nie cierpię tego syfu. Nie wiem, z jednej strony by człowiek pograł, a z drugiej strony nie mogę patrzeć na to, co ci ludzie robią. Nie, wypierniczam. Zobaczymy, może jeszcze jutro mnie najdzie, ale nie chce już mi się w to grać póki co. I jak zagram, to jeszcze maks jeden dzień obstawiam. Gówno śmierdzące. Oj. Wydaje mi się, że to była najbardziej tilterska edycja FIFA ze wszystkich, co grałem. Nie byłem tak podkurwiony na FIFA jeszcze. Aż tak. Mam wrażenie, że aż tak nie. A to pierwszy dzień? Obrzydliwie się gra. Obrzydliwie nieprzyjemnie. Nie wiem, czemu tak źle jest teraz. A może to mi łeb siada już z wiekiem i się bardziej denerwuje. Może być też tak. A jak sytuacja się ma odnośnie turbo chillerskiej gry, która nazywa się Project Diablo 2? 15 październik? Kurde, akurat jak chciałbym zacząć w październiku gdzieś powoli starcia z Valorantowe. Ty, ale szło gorzej niż zwykle. No szło gorzej niż zwykle. Zagramy jutro pewnie z tą FIFA. Zobaczymy. Ustawię strategię. Ustawię wszystko i zobaczymy. Taktyki, no. Jest przewidywana szansa rage quita jutro i zagranie w coś innego. Tak testowo. Zobaczę, ochłonę trochę. Emocjonalnie poustawiamy wszystko i spróbujemy znowu. Może te osoby, które już faktycznie są dobre, zdążą rangę wbić i będę grał trochę na większych bambiorów. Kiedy Five City, bo dawno nie było RP? Oj, oj, oj. RP Dice of Cringe? Tak. RP to jedna chyba z najbardziej niezręcznych przygód na tym streamie była. No, jedna z takich bardziej niezręcznych. Ja pamiętam, jak miałem, kurde, za pierwszym razem, jak jeszcze RP nie było aż takie popularne, to jeszcze powiedzmy raczkowało. I za pierwszym razem, jak wleciałem na RP i sobie skonfigurowałem to poza streamem, to pamiętam, że bardzo, ale to bardzo pozytywne wrażenia miałem z tego. Super, że fajna zabawa, że super, naprawdę. Tylko pierwszy raz to było za pierwszym razem, jeszcze poza streamem. No i pograłem trochę, też się fajnie grało i po tym pierwszym razie tak jakby przesyt tego nastąpił. W sensie doświadczyłem, zobaczyłem, co to jest, pograłem i potem mocny przesyt wleciał. Ludzie chcieli tego dalej, ale dla mnie te czynności były w większości dosyć mocno powtarzalne. No i też nie podobała mi się meta, która była bazowana na non-stop napadach i porwaniach i chuj. Nudziło mnie to trochę też już z czasem. To pytanie tak, jest 3:10. No, jednego Valoranta możemy zagrać. Jeden rankedzik możemy walnąć. Na pewno nie tą Fifę obrzyganą. Ble. Jutro w Fifkę ostatni dzień pewnie będzie. Nie wiem, czy da radę raczej dłużej w to grać. Może być ciężko.
Rozgrzewka.
Deathmatch rozgrzewka, o Jezus, jak dobrze już wyjść z tej Fify. A, mimo że to jedna gra, to nie ma fuszery. Czuję, że to powoli się może dziać, że powoli Valorant mnie przyzywa.
Oj, kur... Dalej mam ten sam problem i też ciężko mi zdiagnozować dlaczego. Przy szybkich obrotach 180, 360, to nieważne, o ileś tam stopni, zamiast się obracać na płaszczyźnie poziomej, bardzo często mam tak, że szybki obrót i mi myszka do góry wypiernicza, co jest strasznie niefortunne, bo muszę obniżyć to i tracę czas. I nie wiem, czemu tak jest, bo nawet stałem, próbowałem, pamiętam, na strzelnicy siedzieć po ileś tam dziennie, po kilka minut, tylko obroty, poziome trenować, szybkie poziome obroty i dalej to występowało. Nie wiem, czemu tak jest. Przy szybkim obrocie wypieprza mi kursor do góry. Jeżeli masz problem z obracaniem się, że celownik leci w górę, zmniejsz sobie lot w myszce. Wiesz co, wydaje mi się, że to ruch ręką jest po prostu, a nie, że coś z myszką nie tak. Nie, wydaje mi się, że to jest do wypracowania. Siedzisz godzinę dziennie na strzelnicy, obracając się poziomo i po 2 tygodniach nie jest to możliwe, żeby nie wyeliminować tego problemu. Tylko kwestia, żeby się chciało.
Znaleziono grę.
Ekipa w pierdolu.
Pułapka zniszczona.
Został jeden gracz.
Zobaczył mnie? Jak?
Obrońcy wygrywają.
Jebane. A, to demot jeszcze był. O ja pier... Jeszcze demot. Nie wiem. Ale i tak nawet po takiej grze to nawet nie czuję za bardzo negatywnych emocji. Tu jest tak, no szkoda. Ale to nawet nie jest ułamek tego, co FIFA oferuje. To nawet nie jest najmniejszy ułamek tego, co FIFA mentalnie oferuje. Tego gówna i gnoju. Tu czuję, no szkoda. A w FIFA czuję, kurwa, takie rzeczy mi ta prawa gałka, to bym ją zębami wygryzł tym ludziom z padów, żeby tego nie używali. To L2 to jak widzę, jak się garbią te postacie i kurde, nie mogę o tym myśleć, bo się idę w pizdu. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Jeszcze jutro dzień pełen FIFA. Będzie super. Papa, dobranoc. Do zobaczenia. Śpijcie dobrze. Pa, pa, pa.